Witamy w kolejnym odcinku Sofy Sportowej, odcinku praktycznym, odcinku z kortu. Prosiliśmy Was ostatnio, abyście dali nam znać, jak Wam się podobają tego typu filmy i naprawdę ten odbiór w komentarzach był bardzo, bardzo pozytywny i to nas zmotywowało do tego, żeby w tak krótkim czasie ponownie pojawić się na korcie. Dzisiaj słońce świeci, ostatnio wiał wiatr, także miejmy nadzieję, że dzisiaj to jeszcze lepiej wyjdzie.
Dokładnie tak. Bardzo się cieszę, że możemy kontynuować tę serię, że Wam się spodobała. Dzisiaj oczywiście porozmawiamy sobie o tym, co widzicie również w tytule, najtrudniejszym zagraniu w tenisie. Czym ono jest, zaraz na pewno się przekonacie. O błędach technicznych, jeśli chodzi o backhand oraz oczywiście segment poświęcony Idze Świątek. To jest coś, co zawsze przy tych filmach będzie tutaj dostępne i będziecie mogli się dowiedzieć, o czym dokładnie rozmawiamy i o co chodzi, gdy mówimy często podczas naszych relacji, dlaczego Iga psuje piłki lub również je oczywiście wygrywa i gra tak dobrze. Dlatego oczywiście zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, do lajkowania, do dyskusji pod postem. Oczywiście jesteśmy otwarci na Wasze sugestie, jeśli chodzi o kolejne tematy tego typu odcinków.
Zaczynamy. W poprzednim filmie, ale też w każdym kolejnym będziemy zawsze rozmawiać o tym, o czym mówimy w kontekście Igi Świątek z kanapy, jak ja to mówię, z pozycji kanapy zawsze i omawiamy, co nie znaczy, też podkreślam, że to jest, że źle i my mówimy jak tu Iga, tylko dlaczego coś powoduje coś, dlaczego tak się dzieje. Ostatnio rozmawialiśmy o chwycie, o którym też właśnie bardzo często mówimy, o chwycie Igi Świątek. No i teraz bardzo często podczas meczów Igi powstają pytania, też internauci pytają, też w artykułach jest bardzo często dużo opisów, dlaczego Iga tak mało chodzi do siatki.
Dokładnie tak. Także ten segment poświęcony Idze Świątek zawsze tutaj u nas będzie się pojawiał. Nie zawsze, czasami oczywiście będziemy również chwalić i mówić, dlaczego Iga Świątek gra tak dobrze, ma tak dobre wyniki, z czego to wynika. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie, jako klasyczni Polacy, zaczniemy od narzekania trochę małego. Dlaczego Iga Świątek ma problem z przejściem do siatki, przede wszystkim po swoim forehandzie. Nie będziemy tutaj mówić typowo o woleju, tylko o sytuacji, w której znajdujemy się przy siatce, w jakim czasie po zagranym uderzeniu. Najbardziej skutecznym zagraniem, po którym możemy iść do siatki, jest zagranie wzdłuż linii. Czasami może to być pójście do siatki w drugie tempo, czyli czekamy na to, co zrobi przeciwnik. Jak widzimy, że się naciąga do piłki, to wtedy idziemy już do przodu. Natomiast czasami idziemy do siatki od razu w pierwsze tempo. Mamy po prostu plan gry na kolejne uderzenie. No dobrze, w takim razie zaczniemy sobie od tego ataku i wyjaśnimy, dlaczego Iga Świątek ma problemy ze znalezieniem się przy siatce w odpowiednim momencie. Wszystko zaczyna się oczywiście od chwytu Igi Świątek, który jest bardzo ekstremalny. Tłumaczyliśmy to już w ostatnim filmiku. Przede wszystkim chodzi o to, że Iga bardzo często idzie ciałem w bok, przez to, że nie jest w stanie wyprostować ręki w odpowiedni sposób, żeby ta pociągnęła ją za sobą do przodu. Często ten pierwszy ruch jest w bok, a nie od razu do przodu, dlatego traci te cenne milisekundy, które mogłyby sprawić, że będzie szybciej przy siatce. Dlatego najpierw Wam pokażę O co chodzi z tym małym problemem Igi Świątek, a później pokażę Wam, jakby to w idealnym świecie mogło wyglądać. Gramy z forehand. I widzimy, to jest ten moment, kiedy Iga się przekręca i nie jest w stanie przejść od razu do przodu, traci tą milisekundę. Zobaczmy, jak powinno to wyglądać. Kiedy piłka, ręka prowadzi nas do przodu, od razu robimy pierwszy krok do przodu i jesteśmy w tempie przejścia do siatki. Widzimy, to jest ten chwyt westernowy. Nie prostujemy ręki i teraz dopiero jesteśmy w stanie pójść do siatki. Natomiast semi-western, kiedy możemy wyprostować rękę, on sprawia, że możemy od razu przejść do przodu i być na czas przy piłce. Przede wszystkim chodzi nam o to, że kiedy idziemy do siatki, staramy się być już w tym miejscu. Tak naprawdę wszystko, co jest grane tu, to jest tak zwana czarna strefa, czarna dziura, w której nie chcemy się znaleźć i bardzo trudno jest nam zagrać skutecznie z tej pozycji.
A do tego wszystkiego jeszcze otwieramy cały kort przy tej pozycji.
Tak.
Bardzo dużo, bardzo często to się zdarza właśnie w przypadku kobiet szczególnie. Tak jest, nie mówię, że to wiecie, jak to czasem na drodze mówią, o baba jedzie, to nie o to chodzi. Natomiast właśnie bardzo często dziewczyny, które nie czują się pewnie przy siatce, po prostu zostają w tej martwej strefie i nie dość, że się otwiera tak naprawdę każdy róg kortu, bo można bardzo łatwo minąć po linii, po krosie, a też tak jak Michał pokazał, po prostu wtedy tego woleja się wyciąga tak naprawdę pod kostek.
Tak jak bramkarz wychodzący przy sytuacji sam na sam, kiedy on by został w bramce, to tak naprawdę napastnik ma każdą możliwość, żeby strzelić gola, natomiast kiedy skraca kąt, wtedy jest mimo wszystko trudniej o tego gola, zarówno o passing shota w tenisie. Przejdziemy sobie teraz do kolejnego uderzenia, jakim jest backhand. Będziemy tutaj przedstawiać backhand oburęczny, jako że graliśmy obydwoje dokładnie tym stylem. To uderzenie, to w ten sposób będziemy je przedstawiać. Oczywiście opowiemy sobie o technicznych błędach, o tym, co jest bardzo częste, jeśli chodzi o błędy backhandowe, natomiast najpierw wytłumaczymy, jak ważna jest rola lewej ręki. To nie jest tylko i wyłącznie dokładka do prawej ręki, wszystko robimy prawą ręką.
A wręcz odwrotnie bym powiedziała, wiesz, często, bo się często spotykałam z takimi pytaniami, często, często, ale faktycznie jak rozmawiałam nieraz z ludźmi, którzy po prostu mniej grają w tenisa, to większość osób myśli przez to, że jest też w tenisie obecny backhand jednoręczny, że do tej prawej ręki właśnie tylko się gdzieś tam dokłada tę lewą rękę i po prostu ona tylko ewentualnie trochę pomaga, a wręcz odwrotnie bym powiedziała, tak naprawdę dostawką tutaj jest właśnie ta prawa ręka.
Dokładnie. Lewa ręka przede wszystkim odpowiada za rotację przy backhandzie. Jeśli chcemy poprawić rotację przy backhandzie, jeśli ten backhand leci nam za płasko, nie jesteśmy w stanie użyć odpowiedniej trajektorii lotu, to warto sobie tutaj zrobić takie ćwiczenie, kiedy tylko i wyłącznie gramy lewą ręką, nie trzymamy jej tutaj na końcu rączki, tak jak przy normalnym forehandzie, ale tak naturalnie, jakby to wyglądało przy backhandzie i staramy się robić ten ruch od góry do dołu, tak żeby ta lewa ręka pracowała
Swoją drogą też istotna rzecz, tutaj taką gwiazdkę postawię, ale a propos właśnie grania lewą ręką, to też jest bardzo ważne, słuchajcie, żeby takie właśnie kompensacyjnie po prostu też często zagrać, ponieważ ta prawa ręka w tenisie tak dużo pracuje, głównie serwuje, gra forehand, to bardzo często też właśnie warto grać samą lewą ręką, nie tylko do backhandu, ale my się właśnie skoncentrujemy teraz na tym, co się dzieje przy backhandzie. Przyznam szczerze, moim ulubionym uderzeniu w tenisie.
Dokładnie tak. I próbujemy teraz właśnie odtworzyć ten ruch lewej ręki, jak on powinien wyglądać przy backhandzie. Hop. Pamiętamy o rotacji od góry do dołu, nadgarstek pracuje. Hop, od góry do dołu. Ok. Teraz ja spróbuję może, a ty, Agata.
A ja Ci rzucę.
Tak.
Dobrze?
Zobaczmy. Jak to często się zdarza w tenisie damskim, mimo wszystko więcej płaskiej rotacji przy backhandzie.
Tak, tak.
Natomiast zobaczmy, w ten sposób próbujemy pracować, żeby ta trajektoria lotu była od dołu do góry. Właśnie w ten sposób.
Przyznam szczerze, że backhand to było moje ulubione uderzenie w tenisie. Zawsze w stresujących momentach wolałam też grać backhandem. Problemem jest, jeśli chodzi o to uderzenie właśnie z lewej strony, bardzo często ustawienie do piłki i przyznam, że sama również miałam czasem kłopoty. Stopa prawidłowo powinna być pod kątem 45 stopni, czyli w ten sposób.
5 stopni.
Kiedyś trenerzy tak uczyli też, żeby dzieciaki zapamiętały i mnie również tak uczono, że ta stopa ma iść na słupek, tak jakby na słupek siatki.
Tak.
Natomiast bardzo często później zdarza się, że się po prostu zamykamy. To można chociażby zobaczyć u Marty Kostyuk, na przykład kiedyś rozmawialiśmy przy okazji US Open o tym właśnie, ale to nie tylko Marty dotyczy, to wielu, wielu zawodniczek.
Dokładnie. Tak, na przykład.
Więc tak jak mówię, zamiast tego, żeby stopa była ustawiona w ten sposób, blokujemy się. I co to powoduje? Po pierwsze powoduje to, że bardzo ciężko nam jest przejść do przodu, to co chociażby Michał mówił w przypadku forehandu, kiedy jesteśmy tak ustawieni, no to od razu nas ciągnie do przodu, czyli też od razu możemy dużo większą siłę wygenerować, po prostu ta piłka poleci mocniej, a w momencie, kiedy się blokujemy, już tak naprawdę tylko możemy tutaj z tej górnej części ciała
Gramy samymi rękoma tak naprawdę, a mimo wszystko w tenisie powinno pracować całe ciało, cały ten łańcuch, który mamy od samej góry do samego dołu.
dokładnie tak.
Wszystkie mięśnie powinny być zaangażowane w zagranie uderzenia. Natomiast jeszcze jedną rzecz chciałem zwrócić uwagę. To jest to, w jaki sposób ustawiamy tę stopę. Pamiętajcie, żeby nigdy nie zaczynać od palca. To bardzo przeciąża oczywiście kolano, kostkę i biodro, nasz układ kostny, ale również sprawia, że ta stabilizacja podczas tego uderzenia jest dużo gorsza, dlatego najpierw zaczynamy od pięty, zgięta noga i przechodzimy do przodu. Ok, najpierw zaczniemy od pozytywnej wersji czy od negatywnej, bo chciałbym po prostu pokazać, w jaki sposób ty się zabrał.
To ja spróbuję. <laughs> To najpierw poprawny backhand pokażmy.
Tak, dobrze, ok.
Po prostu najpierw poprawny backhand. Tak jak mówiłam, moje ulubione uderzenie w tenisie. Mam nadzieję, że jeszcze pamiętam.
O, dobrze. Forma dzisiaj jest, widzę, Agata. Bardzo ładnie. Nie wiem, czy meczu nie zagramy później. No dobrze, to teraz pokażemy, w jaki sposób nie robić tego i od razu zobaczycie, że to ciało nie przejdzie swobodnie do przodu, tylko zostaniecie tak naprawdę w miejscu.
Z błędem. O, i już widzicie, nie mam nawet jak wyratować tej piłki.
Widzicie? Okej, no czyli nie będziemy powielać tutaj błędów, nie będziemy pokazywać setki razy, jak to się robi źle, bo mimo wszystko pamięć tutaj ma być, chodzi o to.
Tak, i żeby nie było, ja trzy piłki zepsułam w siatkę.
Tak,
Oczywiście w trakcie meczu nie raz i nie dwa się blokowałam, tak jak mówiliśmy to, że też te topowe tenisistki w tej chwili często popełniają ten błąd. Natomiast to nie znaczy, że zawsze w siatkę, jakby ta piłka często przechodzi, ale po pierwsze ona ma mniejszą siłę, a po drugie po prostu dużo trudniej jest nam wrócić później do tej pozycji.
tak,
Już jesteśmy o te kilka sekund, które bardzo często w tenisie, czy nawet setnych sekundy, jesteśmy po prostu już lekko, lekko spóźnieni.
tak. Dokładnie, oraz samo generowanie kątów, po prostu sobie zamykamy dużą geometrię kortu, przez co po prostu jesteśmy często zdani na bardzo wąskie kierunki, granie w środek, a nie o to nam oczywiście chodzi w tenisie. Chcemy tego przeciwnika po tym korcie rozrzucać, żeby to on biegał, a nie my. Z czego bierze się ten błąd, kiedy stawiamy stopę tak naprawdę wzdłuż linii końcowej przy 90 stopniach? Otóż bardzo często zawodnicy praworęczni nie mają problemu ze ślizganiem się na prawą nogę, na swoją dominującą, natomiast nie są tak pewni w tej drugiej, lewej nodze. Na przykład Iga Świątek robi to znakomicie, ona jest na tyle sprawna, że nie ma żadnego problemu, żeby grać backhand z pozycji otwartej. Natomiast wiele zawodników po prostu nie ma takiej pewności i od razu w ten sposób jest spóźniona. Stąd też to wynika. Dlatego warto tutaj zwrócić uwagę, że kiedy mamy możliwość zagrać z dobiegu z lewej pozycji, żeby się nie zamykać. O, tak jest. I nie robić czegoś takiego, bo to nas, widzicie, od razu blokuje, tracimy stabilizację. No dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o backhand.
To teraz rubryka pod hasłem sprzęt tenisowy. Ostatnio Wam tłumaczyliśmy rzeczy związane ze zmianą owijki, trochę o naciągach powiedzieliśmy. To dzisiaj powiemy o grubości ramy, o rozmiarze główki oraz o układzie strun w rakiecie, jakie to ma ogromne znaczenie, szczególnie już właśnie na tym profesjonalnym poziomie. Ja dzisiaj dzięki uprzejmości Michała trenerki, także dziękuję bardzo. Mam rakietę, którą naprawdę mi się kapitalnie gra. Jest dużo lepsze czucie niż tutaj niektórzy zauważyli w ostatnim filmiku, że grałam starą wersją Blade'a BLX-em. Dzisiaj to już jest dużo, dużo nowsza rama i to też powiem Wam szczerze, że bardzo czuć. Ja zaproszę do siebie Michała, bo ma dwie kolejne rakiety.
Jeśli chodzi o grubość ramy albo
Tak jest. Chciałbym Wam tutaj pokazać przede wszystkim. Zobaczcie, jak te ramy się różnią. Jedna jest grubsza, jedna jest cieńsza. Jaki to ma wpływ na to, w jaki sposób gramy? Pamiętajmy, że im rama jest grubsza, tym większa jest sztywność rakiety, a co za tym idzie, mamy mniej kontroli, natomiast mamy dużo więcej siły. Ta rakieta odbija się trochę bardziej jak właśnie z trampoliny z naszej główki i to sprawia, że mimo wszystko mamy więcej mocy, natomiast ta cienka rakieta, cienka rama sprawia, że tej mocy mamy mniej, natomiast kontrola jest dużo, dużo wyższa. 16 tutaj na 19 to jest układ strun otwarty lub też 18 na 20 to są najbardziej popularne schematy, jeśli chodzi o układ strun. I ten otwarty układ strun, w którym jest więcej pionowych strun niż poziomych, sprawia, że mamy dużo lepszą kontrolę, dużo więcej mocy, dużo większy komfort gry, natomiast niestety ten naciąg jest dużo mniej wytrzymalszy i częściej będziemy musieli niestety tę rakietę do naciągnięcia oddawać. Natomiast zamknięty układ strun charakteryzuje się tym, że mamy więcej strun poziomych, a więcej strun poziomych, a mniej pionowych, co jest raczej dosyć mało popularną kwestią. Natomiast on sprawia, że mamy większe czucie gry, mamy lepszą kontrolę, no i tak jak mówimy, zupełnie inną rzecz, czyli po prostu ten naciąg wytrzymuje w naszej rakiecie dużo dłużej.
słów kilka jeszcze, jeśli chodzi o rozmiar główki rakiety, może być 95, może być 97 cali, może być 100 cali również. Czym większa główka, to jest tak samo jak przy układzie strun. Mniejsza kontrola, ale więcej siły. Takim też znakomitym przykładem, jeśli chodzi o zmianę rozmiaru główki rakiety, to też no nie wiem, czy może być lepszy przykład, ale Roger Federer, który z 90, bo grał na początku rozmiarem główki 90, czyli bardzo malutką główką, zmienił z czasem na 97.
Tak jest. W roku 2017 ta zmiana się u Szwajcara dokonała i to pokazuje, w jaki sposób ewoluuje tenis. Kiedyś mieliśmy grę, kiedy graliśmy dużo mniejszymi główkami, gdzie ten sweet point, który sprawia, że trafiamy w samym środku rakiety piłkę. Wtedy oczywiście jest to uderzenie najbardziej precyzyjne. No i wraz z ewolucją tenisa te główki są coraz większe. No i to sprawiło, że nawet Roger Federer, który przecież wychowywał się jeszcze powiedzmy na takim skraju tego takiego powiedzmy klasycznego tenisa, tak, dokładnie, musiał też podporządkować się pod najnowsze trendy i po prostu zmienił z główki 90 na 97.
Tak, starego tenisa i nowego tenisa, to tak można
Także
Tak jest. A tu w ogóle mamy 98 na przykład, a tu widzę mamy 97, to jest o cal różnicy, a tu stówka.
tu mamy 97. Tak jest. A tu 100, a tu 100. Także tutaj mamy największą główkę.
To jeszcze też Wam tutaj pokażę, bo to też widać idealnie, jak położymy sobie te trzy ramy obok siebie.
W tytule na pewno widzieliście, że daliśmy najtrudniejsze uderzenie w tenisie, a o co w nim chodzi, które to jest? Chodzi o smecz ze strony backhandowej. Dwoma najlepszymi przykładami, już takim perfekcyjnym przykładem, chyba lepszego być nie może i nie ma, to jest Roger Federer. Zresztą nawet jak wpiszecie na YouTubie Roger Federer backhand smash, to po prostu wyskakują takie no naprawdę długie zbitki, dokładnie, gdzie po prostu Federer robi to bezbłędnie.
Kompilacje pięciominutowe, tak.
Ale drugim bardzo dobrym przykładem wśród kobiet z kolei, gdzie dla kobiet jest to uderzenie dużo trudniejsze, a dlaczego to też za chwilę powiemy, jest Agnieszka Radwańska, która również grała naprawdę fenomenalnie, ona czucie miała, to też często wspominamy, czucie miała naprawdę fantastyczne. No i właśnie tutaj z tym backhandem sobie znakomicie radziła, bo bardzo często i też trenerzy tak zresztą szkolą, kiedy już jesteś na przykład, kiedy widzisz, że zawodniczka, szczególnie właśnie mi też to często powtarzano i w Stanach, i tutaj, jak trenowałam z różnymi trenerami w Polsce, to właśnie jeżeli ty jesteś, już nie wiesz co zrobić, a twoja przeciwniczka jest przy siatce, zagraj jej na smecza przez backhand, bo faktycznie większość kobiet szczególnie ma tutaj właśnie z tym ogromny problem.
Tak, to jest najrzadziej trenowana tak naprawdę rzecz w tenisie. Rzadko się zdarza, żeby tak naprawdę trener praktycznie, nie, tak naprawdę, żeby tylko stricte, tylko i wyłącznie to robić, dlatego to jest bardzo instynktowne zagranie.
Nawet chyba na treningu zdarzyło tobie się trenować? Nie. Tak.
No i tutaj i wspomniałaś o Agnieszce Radwańskiej, o Rogerze Federerze.
Tak.
To są zawodnicy, których łączy przede wszystkim jedno: znakomite czucie, ogromny talent, jeśli chodzi o te małe gierki, mały kort, znakomite czucie przy woleju.
Czucie, tak.
No i bądźmy szczerzy, że tutaj trzeba tej dozy talentu, to że bardzo trudno wytrenować, aby ten backhand, smecz backhandowy był skuteczny. Ale warto podkreślić, że jedno z takich zagrań Agnieszki Radwańskiej zostało okrzyknięte najlepszym zagraniem roku, także to też pokazuje, jak bardzo jest to widowiskowe.
Tak.
No i przede wszystkim tutaj widzimy, bo gramy backhand smash w ten sposób, za siebie, czyli zobaczmy, jak musi być mocna obręcz barkowa, jak luźny musi tutaj być nadgarstek, abyśmy byli w stanie to uderzenie wykonać, żeby ono miało jakąkolwiek jakość, więc mi bardzo imponował Roger Federer, jeśli chodzi o to, że tak naprawdę on miał tak szybką tą końcówkę.
Tak, że on jeszcze potrafił tak naprawdę gwoździa z tego wbić.
Tak, że ta piłka się odbijała na 2-3 metry, co jest niesamowite, także teraz pokażemy Wam, jak to wygląda.
Podejmujesz rękawice?
Tak, ja sobie postaram z tym poradzić.
Dobra. <laughs>
Uderzenie, które jest bardzo wymagające, najczęściej widzimy, że jest zagrywane po przekątnej, czyli tak naprawdę po krosie tutaj, ponieważ najłatwiej jest skontrolować w ten sposób, skontrować tę piłkę, którą mamy za siebie. W ten sposób, wzdłuż linii, jest to naprawdę bardzo wymagające. Spróbuję Wam pokazać obydwie te wersje.
I widzimy, tutaj gramy, hop, po krosie, bardzo efektowne uderzenie, trzeba przyznać. Dłużej, dłużej, nie bój się mnie przelobować. Zobaczmy, przygotowanie nadgarstek i tak naprawdę ten ruch, kiedy od razu po zagraniu staramy się wrócić twarzą do przeciwnika. Ok, to było trochę łatwiejsze rozwiązanie, granie po krosie.
Styczna!
Tak, styczna, trafiłem. Teraz postaram się zagrać wzdłuż linii. Oczywiście takiego gwoździa jak Roger Federer raczej nie wbije. O, jeszcze raz. Dalej. O. Nie było tego kąta. Ok. No jak widzicie, zagranie wzdłuż linii jest bardzo trudne, bardzo wymagające, jeśli chodzi o tę końcówkę. Także na pewno jest to zagranie, które polecam raczej bardzo zaawansowanym zawodnikom, ale myślę, że taka ciekawostka, jeśli chodzi o to, co najrzadziej się trenuje, co jest najtrudniejsze do wykonania przez zawodnika, możecie tutaj na pewno swoje wnioski wyciągnąć.
Kolejnym elementem, o którym jeszcze dzisiaj powiemy, jest return. Jakże ważny element. Ostatnio był serwis, no to nie może zabraknąć returnu. Co jest przy returnie najważniejsze? Na pewno widzieliście zawodników takich jak Daniil Miedwiediew, którzy tak naprawdę returnują spod plandeki. Widzieliście na pewno takie zawodniczki jak Caroline Garcia, która mi to pierwsza też na myśl przychodzi, która bardzo głęboko wchodzi w kort, wręcz jest metr albo 2 metry w korcie przy returnie. Jakie są różnice? Dlaczego tak tenisiści w ten sposób zagrywają? Też chociażby Novak Djokovic idzie do przodu przy returnie, jego nie widzieliście nigdy na pewno przy plandece. Z czego te różnice wynikają?
Dokładnie. Jako że żyjemy w czasach Igi Świątek, to na pewno będziemy starać się Wam pokazać to, w jaki sposób returnują zawodniczki, ponieważ one stoją zazwyczaj dużo bliżej kortu, chyba że jest to na przykład Qinwen Zheng, która zaskoczyła Polkę podczas Igrzysk Olimpijskich i stanęła dużo dalej.
Tak.
Natomiast wytłumaczymy Wam, o co chodzi, jeśli chodzi o technikę. Takie 3-4 podstawowe aspekty, czyli oczywiście naskok, skręt ramion i pochylenie się do przodu. To są takie trzy aspekty, które są najważniejsze. Nie robimy pełnego zamachu, ponieważ po prostu nie mamy na to czasu, jesteśmy zdani na rywala. Serwis to jest rzecz, na którą nie mamy wpływu, jeśli chodzi o to, co nasz przeciwnik zrobi, więc musimy być bardzo, ale to bardzo uważni, jeśli chodzi o nasz return.
Natomiast grając tak zwanym blokiem, niziutko oczywiście na nogach, tutaj wszystko staramy się łapać na biodrze, możemy wykorzystać właśnie siłę serwisu przeciwnika. No i stąd też, jak ostatnio Wam tłumaczyliśmy, ten drugi serwis, który jest lżejszy, stąd też tenisistki najczęściej wchodzą po prostu w kort, żeby jeszcze wygenerować więcej siły. Natomiast ten pierwszy serwis returnujemy tak naprawdę tutaj z bloku niziutko na nogach i to Wam Michał teraz pokaże, bo jak mi sam ostatnio powiedział, może nie grać 5 lat w tenisa, ale wyjdzie return, zawsze funkcjonuje.
Koncentrujemy się na odgrywaniu drugiego serwisu z rotacją awansującą, jeśli chodzi o dzisiejszą lekcję returnu. Pamiętajmy, że mamy tak naprawdę dwie opcje. Albo odważnie staramy się zaryzykować i wejść w kort, albo czekamy, aż kozioł się obniży, staramy się zagrać piłkę od dołu do góry, tak jak na przykład właśnie robiła to Qinwen w meczu podczas Igrzysk Olimpijskich przeciwko Idze Świątek. Najgorsze, co możemy zrobić, to stanąć dokładnie tutaj na linii końcowej i czekać, aż ta piłka do nas dojdzie, ponieważ tak naprawdę wtedy trafiamy na ten najwyższy moment, kiedy ta piłka jest przy najwyższym koźle i tak naprawdę grając stąd mamy bardzo małe szanse na skuteczny return, więc jest decyzja przed returnem, tak naprawdę decydujemy, czy staramy się wchodzić do przodu, czy też mimo wszystko czekamy, aż piłka opadnie. Spróbujemy teraz najpierw tej bardziej zachowawczej wersji, która w kobiecym tenisie jest mimo wszystko dużo rzadsza, raczej zawodniczki starają się wchodzić na return. Czekamy na piłkę, nie ryzykujemy, podjęliśmy decyzję, że gramy za linią końcową, żeby oddać return. Widzimy spod kolana, głęboki, wyższy. Natomiast teraz próbujemy wejść ofensywnie w kort, starać się przyjąć od razu inicjatywę. Co jest najważniejsze? Trzy elementy. Naskok, kiedy zawodnik wyrzuca piłkę, skręt, szybki skręt i przede wszystkim pochylone barki, ponieważ kiedy się odchylamy, serwis ma dużą moc, tracimy totalnie kontrolę nad piłką i ona tak naprawdę robi co chce, dlatego te barki muszą być pochylone w przód. Naskok, naskok, drugi, drugi i wejście do przodu. Jeszcze raz spróbujemy. Przede wszystkim barki i szybki skręt, bez zamachu, żeby nie spóźniać piłki. Szybki naskok, szybki skręt i przód. Także przy returnie będę uczulał na to przede wszystkim trzy kluczowe kwestie. Nie robić zamachu, tylko i wyłącznie szybki skręt. Piłka jest na tyle szybka, która przychodzi od przeciwnika, że nie musimy dodawać swojej mocy tak naprawdę. Kiedy decydujemy się na wejście w przód, kiedy decydujemy się na zagranie ofensywne, robimy szybki skręt i wchodzimy do przodu bez wielkiego zamachu, bez odchylania. Tutaj ta pozycja ma być minimalnie pochylona, szeroko na nogach, naskok i przejście do przodu.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o lekcję tenisa numer 2, drugi odcinek. Mamy nadzieję, że odbiór będzie podobny do poprzedniego, że znów zostawicie nam trochę pozytywnych słów w komentarzach i po prostu trzeci raz przyjdziemy i jeszcze kolejny i kolejny na kort, aby Wam trochę więcej po prostu wyjaśnić rzeczy. My specjalnie nie koncentrujemy się na takich bardzo podstawowych rzeczach, czyli czym jest forehand, czym jest wolej, tylko koncentrujemy się na tym, aby po prostu wytłumaczyć to, o czym my mówimy zazwyczaj z kanapy, po prostu w praktyce i gdy komentujemy, gdy jesteście z nami na żywo, to żeby te te rzeczy takie techniczne były po prostu bardziej klarowne.
Dokładnie tak. Można powiedzieć, że to jest taki słownik, taka encyklopedia Sofy Sportowej, o czym my dokładnie mówimy.
O, a to dobre.
Oczywiście chciałbym Was również zaprosić do naszej nowej inicjatywy, jaką jest postawienie nam kawy. Jeśli ktoś zechciałby wesprzeć nasz kanał, Sofa Sportowa jest naszym oczkiem w głowie. Chcemy ją rozwijać przez kolejne lata, nie tylko na YouTubie, ale mam nadzieję, że rozszerzymy się bardzo, ale to bardzo nawet jeśli chodzi o taki tenis praktyczny, dlatego zachęcam Was tutaj do kliknięcia w link i wsparcia oczywiście, jeśli tylko chcecie. Zbliżamy się 2000 subskrypcji, więc na tę okazję po prostu taką inicjatywę tutaj Wam zaproponowaliśmy.
I to w sumie wy nas zmotywowaliście, bo kilka takich komentarzy, szczególnie w transmisjach na żywo się pojawiło, kilka takich pytań, czy można was jakoś wspomóc, można wam jakoś kawkę postawić.
Tak,
No i właśnie ta kawka nam się spodobała, bo tak jakoś to jest takie symboliczne, ale też myślę, że po prostu nas jeszcze bardziej zmotywuje.
dokładnie. Także zapraszamy tutaj pod link pod tym filmem i oczywiście do kolejnych odcinków. Widzimy się już niedługo.
Do zobaczenia!
Cześć.